Dzień dobry, nasze piękne klientki. Właśnie jesteśmy w klinice zdrowia psychicznego oraz medycyny estetycznej Oleśniczka trzydzieści. Mamy dzisiaj przyjemność tutaj nagrywać rolki dla Was. Mam nadzieję, że Wam się naprawdę spodobają. Mamy super nastroje, mamy super pogodę. Właśnie czekamy na Halinkę, która już niebawem do nas przyjedzie. Rozpakowujemy wszystko i działamy. Chodźcie, dziewczyny, pokażę Wam, jak tu pięknie. Jest tutaj cudowna, cicha, fajna atmosfera. Każdy na pewno będzie się tutaj super czuł. Teraz chodźcie, zobaczymy gabinet lekarski pana doktora. Tutaj są prowadzone terapie, więc na pewno będziecie się tutaj... Tutaj kibelek. No i dziewczyny, tutaj mani pedi, wszystko będziecie miały zrobione, pazurki. Tutaj, o. A, tutaj też mamy kibelek. No zobaczcie, wszędzie kibelki. Dobra, i co my tutaj mamy dalej? O, super sprawa, dziewczyny i chłopaki oczywiście. Mamy saunę, więc relaks na maksa. No mi tutaj by było naprawdę bardzo przyjemnie.